Witajcie! Jeśli chcecie wykonać transfer w jak najkrótszym czasie, ten filmik jest dla Was. Dzięki folii Heatflex Fast możecie wykonać transfer w zaledwie 4 sekundy.
Umieść folię w ploterze i wytnij po obrysie przygotowany wcześniej projekt. Pamiętaj, żeby wyciąć grafikę w odbiciu lustrzanym. Wybierz niepotrzebną folię. Przed wykonaniem transferu przeprasuj koszulkę około 4 sekund w celu usunięcia wilgoci z materiału. Wyciętą grafikę umieść na koszulce tak, aby poliestrowa przekładka była na górze. Następnie zamknij prasę i wykonaj transfer w 140 stopniach Celsjusza w czasie 4 sekund przy średnim nacisku prasy. Zdejmij folię transportową na ciepło od razu po otworzeniu prasy.
W kilka sekund nadruk gotowy. Folię można wgrzewać zarówno na bawełnę, jak i poliester. Pełną gamę kolorystyczną folii znajdziecie w naszym sklepie internetowym www.agawa.pl.